Panie komendancie, panie komendancie, może pan tu na chwilę podejść?
Czego? Czego mi przeszkadzasz, jak robię coś ważnego?
Yy, no bo yy, ten, ten, ten pan, ten pan, a co pan robi?
Nic, ale to dla mnie ważne.
Dzień dobry.
Aha, bo, bo, bo ten pan, ten pan się chce przyjąć do straży.
<laughs> Jaja se robisz?
Nie,
<laughs> Nie, pijaka złapałeś i teraz jaja robisz. Nie?
nie, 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 serio.
Nie, serio? <laughs> A, przepraszam, młody człowieku, że tak zapytam, co cię skłoniło do tak desperackiego ruchu? No.
No proszę pana, no co, no moim marzeniem od zawsze było pomagać innym, no.
<laughs> A co to ma wspólnego ze Strażą Miejską?
No ja. No ja, no przecież Straż Miejska pomaga ludziom.
<laughs> Koleś lubi mieć zablokowane koła, ty. O kurde, o kurde, muszę odetchnąć świeżym powietrzem, przepraszam. Ja do okienka tutaj. Oj, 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 przepraszam bardzo. A czyje to jest czerwone gówno, co stoi na parkingu?
Przepraszam bardzo, pan mówi o moim samochodzie?
Nie, nie, proszę pana, ja mówię o tym czerwonym gównie z czterema kołami. Co to jest?
Czyli pan, czyli pan mówi o moim samochodzie.
Proszę pana, nie, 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 momencik. Multipla nigdy nie będzie i nie była samochodem, proszę pana. No, pan wybaczy, no.
<laughs> Proszę pana, nie, nie, chwileczkę.
Proszę pana.
Fiat Multipla jest samochodem.
No tak jak Tico jest ciężarówką, no proszę pana, no. No nie róbmy jaj, no. No,
Proszę pana, Fiat Multipla jest przestronnym autem dla całej rodziny.
no chyba rodzina Adamsów, no.
Wiele osób ma Multiple.
No tak jak wiele osób ma kogoś brzydkiego w rodzinie, ale nie pokazuje tego wszystkim, no. Człowieku, to jest urąganie po prostu ludzkiej godności. W normalnych okolicznościach, proszę pana, ja dałbym panu grzywnę, proszę pana, za zaśmiecanie parkingu. Ale spokojnie. Pan chce do nas dołączyć, pan chce wstąpić w nasze szeregi, skończy się na mandacie.
Na jakim mandacie?
Niewielkim, spokojnie. No chyba, że tam pan posmaruje, no to wiadomo. A, no, nie, dobrze, źle, źle, źle zaczęliśmy. To może pana wprowadzę.
No właśnie, bo ja tak, no...
To tak, e, poznał pan już Romka, moją prawą rękę, mój zastępca.
Tak.
Przy wejściu był Tadek. Prawa ręka mojej prawej ręki, czyli moja lewa ręka. Zastępca zastępcy komendanta. Pan się na tym łapie?
Tak, tak.
No i to cały skład jest. O.
Jak to? Trzy, trzy osoby na całe miasto?
<laughs> No proszę pana, Tadek patroluje wjazd do miasta, Romek wyjazd z miasta, ja centrum miasta, to jest Otwock, tu więcej nic nie ma, proszę pana.
Ale zaraz, bo tak na parkingu nic nie ma, to co, pieszo latacie?
O nie, nie, proszę pana, nie, mamy służbowe pojazdy, co pan myśli, to jest Straż Miejska.
O, służbowe pojazdy, a jakie?
Tak, rowery,
Super, a jaki model?
Wigry trzy.
<laughs> Samochodów nie dawali.
Co? <laughs> Dawali, ale multiple nie wzięliśmy, no.
Przepraszam pan, że tak zapytam, pan przyszedł się przyjąć do straży, czy po mordzie dostać, bo, bo dyskusja w tą stronę zmierza.
Nie, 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 to, to pierwsze, bo jakby.
Nie? No, no dobra, to, to przełammy lody. Może kawkę może dla pana.
O, chętnie.
Proszę bardzo. Pani Basiu, poproszę dwie kawki.
Szybko przyniesie?
Nie przyniesie, bo nie ma żadnej pani Basi. Trzech nas jest. Mówiłem, a interkom już od wielu lat nie działa, także dla szpanu jest, no widzi pan, ładnie wygląda.
No, to dla szpanu. A co, laptop też dla szpanu, co?
O nie, i tu się pan zdziwi, proszę pana, bo na tym laptopie, proszę pana, ja mam obraz ze wszystkich kamer, które są umieszczone w mieście. Proszę bardzo.
No jak? Przecież to jest obraz tylko z trzech kamer.
Wjazd do miasta, wyjazd z miasta, centrum miasta, no. Co pan myśli?
Panie komendancie, panie komendancie, e, skrzyżowanie Puławskie z geodetów i ta zielone światło, e, pomarańczowe światło i czerwone światło.
O! Co jest? No. Dobrze. Dobrze. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Świetnie sobie radzisz. No, bardzo dobrze.
To on steruje światłami w mieście?
Nie, nie, uczy się rozpoznawać kolory, także mu całkiem nieźle idzie. Dobrze. Hono, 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 patrz, pa, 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 pa na to. Mamy przestępstwo, kamery się na coś zdają, mamy bandytów. Widzisz to, koleżko? Widzisz to?
Co to?
To jest akurat przepalony piksel, tu się patrz, o. Tu się patrz, mamy. Halo, proszę wyrzucić e, te butelki e, z winem. Straż Miejska was obserwuje. Mamy was na oku. Over. No, no.
O! Ha, he. I nie posłuchali.
Nie posłuchali, bo tam po prostu głośników nie ma, no. Zresztą mówiłem, że ten interkom nie działa, co pan myślał?
No i właśnie.
Ale przynajmniej interwencja jest, mogę odnotować, no.
No i właśnie.
Proszę.
Nie wiem, dlaczego ja biję brawo. Jak y, s, y, ludzie mają was szanować, jak wy nic nie możecie, no.
O, oj, młody człowieku, i tutaj przesadziłeś, tutaj przesadziłeś. E, zaraz ruszasz ze mną w patrol, zobaczysz, ile możemy. Pani Basiu, poproszę mundury e, dla pana kolegi.
Co?
A gdzie jest pani Basia? Wiem, nie ma jej, oczywiście.
Pani...
Ha, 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 żarty. E, proszę, mundur, tutaj się podpisz.
Ale jak mundur?
Przystępujesz do Straży Miejskiej, proszę bardzo, podpis.
Przepraszam, ale bo to wystarczy się podpisać i już będę w Straży Miejskiej?
O, no, masz szczęście, bo za moich czasów było znacznie trudniej się dostać do Straży Miejskiej, no.
O, dobra.
Także idź się przebierać, ruszamy w patrol.
Panie komendancie, jak to trudniej?
Co? No widzisz, za moich czasów trzeba było się podpisać w dwóch miejscach, no. O.